Witam bardzo serdecznie w piątym już odcinku wirtualnego kursu maturalnego. Za nami działania na pierwiastkach, wyrażenia algebraiczne, wzory skróconego mnożenia, równania i nierówności. W ostatnim odcinku zaczęliśmy opowiadać o funkcji kwadratowej i dzisiaj rozwiniemy ten temat. Tematem w zasadzie dzisiejszego odcinka będzie funkcja kwadratowa, jej własności na przykładzie prostych zadań maturalnych. Pierwsze dzisiaj zadanie jest następujące. Sprowadzić do postaci ogólnej funkcję kwadratową. Napiszę wzór tej funkcji. No, to będzie wzór nie w postaci ogólnej. Oczywiście, już tak prosto nie jest na maturze. X plus 2 do kwadratu minus 6. To nie jest postać ogólna, aczkolwiek jest to dosyć ciekawa postać, bo ona nam umożliwia narysowanie wykresu tej funkcji. No ale to nie należy do tego zadania, bo trzeba napisać tą postać ogólną. Dobrze, no jak napisać postać ogólną? Postać ogólną, czyli szukamy ABC tak naprawdę. No, postać ogólna to jest taka postać. No, ale jak znaleźć ABC? Po prostu należy wykonać działania, czyli podnieść do kwadratu wzór skróconego mnożenia, uporządkować, uprościć. Także zobaczmy. Y równa się 3 razy. I teraz stosujemy wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy, czyli kwadrat pierwszego wyrażenia, w tym wypadku x, plus podwojony iloczyn pierwszego i drugiego, plus kwadrat drugiego wyrażenia. I tam jeszcze na końcu minus 6. Także połowa roboty za nami. Teraz tylko to trzeba wymnożyć i uporządkować. Czyli mamy tak, 3x kwadrat. Tu będzie 4x, ale razy 3 to będzie 12x. Tu będzie 2 do kwadratu 4, 3, 4 razy 3, 12. I nie zapominamy o minus 6. Ostatecznie mamy 3x kwadrat, czyli a równa się 3 plus 12x, czyli b równa się 12, plus 6, czyli c równa się 6. Kropka. Kolejne zadanie, poważniejsze, bo zawiera trudniejsze słowa, to jest tak. Określić zbiór wartości i przedziały monotoniczności funkcji kwadratowej. No i tutaj mamy funkcję kwadratową f od x równa się minus 2x kwadrat dodać 3. No, zbiór wartości. Czy my jesteśmy w tej chwili w stanie określić zbiór wartości? No może nie, ale jesteśmy blisko napisania postaci kanonicznej tej funkcji kwadratowej. Bo postać kanoniczna to jest taka postać, z której ja jestem w stanie odczytać wierzchołek paraboli, wierzchołek wykresu. No bo x to jest przecież x minus 0 plus 3. Teraz to 0 to będzie odcięta wierzchołka, plus 3 to będzie rzędna wierzchołka, minus 2 wskazuje na to, że parabola będzie miała ramiona skierowane w dół. Czyli wykres, o krzywo, ale jest to tylko wykres schematyczny taki, czyli tak, w punkcie 0, 3 będzie wierzchołek. Miejsc zerowych nawet nie wyliczam, nie jest to potrzebne w tym zadaniu. No i powiedzmy, wykres byłby taki. Oś x, oś y. Teraz tak, wykres jest kiepski, natomiast jest na tyle dobry, że jestem w stanie po pierwsze odczytać zbiór wartości. Zbiór wartości, z jak zbiór wartości, patrzę na y, czyli wyobrażam sobie wszystkie punkty na wykresie, wszystkie punkty tej paraboli i cienie tych punktów rzucane na oś y. No to te cienie układają się wzdłuż osi y aż do punktu 0,3, czyli to są y od minus nieskończoności do 3, razem z trójką oczywiście, bo punkt 0,3 należy do wykresu, także 3 również jest wartością tej funkcji. Czyli odpowiedź byłaby minus nieskończoność, 3 razem z trójką, czyli domknięty. Co więcej, ten wykres pozwala nam odczytać przedziały monotoniczności, czyli kiedy funkcja rośnie, kiedy funkcja maleje. Funkcja rośnie dla x należących od minus nieskończoności do zera Podajemy przeważnie maksymalny przedział, w którym funkcja rośnie. Także wziąłem przedział minus nieskończoność 0 domknięty i funkcja maleje dla x należących do przedziału od 0 do plus nieskończoności. Dobrze, mamy za sobą dwa zadania. No to czas na zadanie domowe. Była dzisiaj postać ogólna funkcji kwadratowej, była postać kanoniczna. No to by została jeszcze postać iloczynowa. I zadanie będzie dotyczyło postaci kanonicznej i iloczynowej. Mamy taką funkcję kwadratową daną w postaci ogólnej. F od x równa się minus 5x do drugiej plus 10x minus 5. No, zadanie polega na tym, żeby napisać, przekształcić tą postać ogólną do postaci, czyli tak, szukana postać kanoniczna. To jest postać, z której potrafimy odczytać wierzchołek, współrzędne wierzchołka paraboli. I postać iloczynowa. To jest postać, która pozwala nam na odczytanie miejsc zerowych i która bardzo się przydaje do rozwiązywania równań i nierówności. Ok, to na tym kończymy piąty odcinek wirtualnego kursu maturalnego. Ja zapraszam na odcinek szósty. Tematem szóstego odcinka będą ciągi. Dziękuję za uwagę.